Piękna, precyzyjna, niezawodna. Krótko, fascynująca. Leica, bo o niej mowa, nie pozostawia nikogo obojętnym. Nie jest zwykłym aparatem fotograficznym, jest mitem, który trwa. Podcast Wielka Historia Małego Aparatu chce się zmierzyć z historią tego aparatu fotograficznego, jego twórcami i użytkownikami, lajkistkami i lajkistami i jego mitem. Od podjęcia decyzji przez Ernsta Leitza latem 1924 roku o zakończeniu doświadczeń i przejściu do seryjnej produkcji nowego aparatu fotograficznego do faktycznego jej rozpoczęcia minęły kolejne miesiące. W tym czasie w zakładach Leitza stworzono podstawy wytwarzania nowego produktu. Na targach wiosennych w Lipsku w 1925 roku przedstawiono publicznie po raz pierwszy model Leiki 1. W następnych latach doskonalono go. Leica w tym czasie miała dwóch poważnych konkurentów w zakresie fotografii. Firmy Carla Zeissa w Europie i Kodaka w Ameryce. By nowy produkt Leitza mógł przynosić zyski, należało stworzyć odpowiednią politykę marketingową. Istotnym wyzwaniem okazała się zmiana przyzwyczajeń fotografów, tak zawodowych jak amatorów. Prace nad doskonaleniem prototypu Leiki toczyły się przez całą pierwszą połowę 1924 roku. Wiosną Oskar Barnack poprawił działanie migawki. Zastosował dwie światłoszczelne kurtyny, które w czasie naciągania filmu nachodziły na siebie. Dzięki temu umieszczanie na obiektywie zatyczki w czasie tej czynności nie było już konieczne. 17 czerwca 1924 roku Ernst Leitz zgłosił wynalazek Barnacka do Urzędu Patentowego. Prototyp był gotowy. W połowie 1924 roku Ernst Leitz podjął decyzję o wprowadzeniu prototypu do seryjnej produkcji. W następnych miesiącach wykonano wiele prac przygotowawczych, które miały usprawnić produkcję. Zakłady Leitza wkroczyły na nieznany teren. Pomijam epizod produkcji obiektywów z początku nowego wieku. Należało zaadoptować część pomieszczeń lub wznieść nowe na potrzeby produkcji aparatu, zakupić lub stworzyć narzędzia do masowego wytwarzania małych, precyzyjnych części. Pracowników z innych działów oraz nowo zatrudnionych należało odpowiednio przeszkolić. Problemy te zadowalająco udało się rozwiązać dopiero w następnych latach. Zastanawiano się także nad nazwą przyszłego produktu. Padały różne nazwy, rozważano różne opcje. Widoczne jest to na przykładzie broszur z instrukcją obsługi wydaną przez Leitza w 1925 roku. Początkowo Ernst Leitz proponował nazwać aparat od nazwiska jego twórcy, Barnack Camera, aparat Barnacka. Jednak po dyskusji zrezygnowano z tego. Nazwisko Barnacka nie było znane w świecie fotografii, nie mogło więc przyciągać potencjalnych kupców. Następnie zaproponowano nazwę Leka. Była to kombinacja pierwszych liter od Leitz i Camera. Jednak nazwa nie brzmiała zbyt dźwięcznie i mogła być pomylona z francuskim aparatem o nazwie Eka.
Ostatecznie zdecydowano się na wykorzystanie nie dwóch, a trzech pierwszych liter nazwiska właściciela firmy. Nazwa Leica brzmiała elegancko i można ją było łatwo zapamiętać. Cena jednostkowa aparatu była bardzo wysoka. Do aparatu dołączono skórzany futerał, odległościomierz, bęben do wywoływania oraz powiększalnik. Przewidywano, że będzie kosztować około 420 marek. Po dodaniu filtrów żółtych i trzech rolek filmu cena wzrosła do 450 marek. Był to pięciokrotny miesięczny zarobek wykwalifikowanego robotnika. Zatem tylko fotoamatorzy z warstw zamożniejszych mogli sobie pozwolić na taki wydatek. Innym problemem była konkurencja w branży fotograficznej. W połowie lat 20. XX wieku w Europie dominowały aparaty Carla Zeissa, natomiast w Stanach Zjednoczonych produkty firmy Kodak. O te dwa rynki zbytu chciał powalczyć także Ernst Leitz. Pod koniec XIX wieku Carl Zeiss specjalizował się w produkcji mikroskopów oraz obiektywów fotograficznych. W 1902 roku podjął decyzję o produkcji własnego aparatu fotograficznego. 7 lat później doprowadził do stworzenia związku czterech producentów aparatów, którzy przejściowo popadli w kłopoty finansowe i w ścisłej współpracy mogli widzieć szansę przetrwania. W ten sposób chciał skonsolidować przemysł fotograficzny i znacząco ograniczyć lub wyeliminować konkurencję. Tak powstała IKA, Internationale Kamera Aktiengesellschaft, z siedzibą w Dreźnie. W szybkim tempie grupa ta stała się wiodącą w Europie i rzeczywiście zdominowała cały rynek fotograficzny. Do aparatów fotograficznych doszły szybko inne urządzenia, jak projektory do przeźroczy oraz epidiaskopy. Pierwsza wojna światowa i wprowadzenie wysokich ceł na niemieckie produkty nie pogorszyły notowań grupy. W 1920 roku zatrudniała 2200 osób. W katalogu IKA z 1922 roku prezentowano prawie 80 modeli aparatów fotograficznych. Wśród nich były aparaty na płyty, na filmy o różnych formatach, aparaty stereo, lustrzanki oraz podróżne. Do tego dochodziły kasety, statywy, urządzenia do reprodukcji powiększeń, różne obiektywy Zeissa, filtry i inne urządzenia. W 1926 roku doszło do fuzji czterech firm, w jej wyniku powstał Zeiss Ikon AG. Innym konkurentem dla Leitza był aparat Kodaka, bardzo popularny w Stanach Zjednoczonych. Jego twórcą był urzędnik bankowy i fotoamator George Eastman. W 1888 roku wprowadził na rynek nowy aparat, który szybko okazał się sukcesem. Zdecydowała o nim prostota działania, wprowadzenie celuloidowego filmu w rolce, aż w końcu usługi oferujące fotoamatorom wywoływanie i robienie odbitek. We wniosku patentowym tak scharakteryzowano nowy aparat. Składa się z prostego pudełka z umieszczoną na jednym końcu migawką i błoną zwojową na drugim. Koniec cytatu. Eastman połączył kasetę na papier światłoczuły, poprzednik elastycznej błony światłoczułej, z prostym aparatem i mechanizmem migawki. Papier był pokrywany warstwą żelatyny lub kolodionu. Na nią nakładało się emulsję światłoczułą. Po naświetleniu emulsja była odrywana od warstwy papieru i poddawana dalszej obróbce.
Jedna rolka papieru światłoczułego pozwalała na zrobienie 100 negatywów o wielkości 6,4 cm. Aparat pozwalał na fotografowanie obiektów położonych w odległości większej niż 1 metr. Proces zrobienia zdjęcia był bardzo uproszczony. Wystarczyło skierować obiektyw w stronę obiektu, zwolnić migawkę, na koniec przewinąć film, by przygotować aparat do wykonania następnego zdjęcia. Na tym nie kończył się pomysł Eastmana. Po zrobieniu wszystkich zdjęć oddawano aparat do fabryki albo sprzedawcy. Naświetlona błona była tam wywoływana. Następnie do aparatu zakładano nową rolkę. Aparat z nową rolką i odbitkami trafiał z powrotem do właściciela, zadowolonego z tak wygodnego osiągnięcia najważniejszego dla niego celu – uzyskania własnego zdjęcia. Zasadą działania systemu Kodaka jest rozdzielenie zadania, pisał Eastman w broszurze The Kodak Primer, które może wykonać każdy, polegającego na wykonaniu zdjęcia od pracy, którą może wykonać tylko fachowiec. Wyposażamy każdego, mężczyznę, kobietę czy dziecko, mających dość inteligencji, by wycelować obiektyw i nacisnąć przycisk. W narzędzie, które całkowicie uwalnia użytkownika od konieczności posiadania specjalnych urządzeń albo jakiejkolwiek wiedzy fachowej. Koniec cytatu. Entuzjastyczne przyjęcie w prasie nie przełożyło się początkowo na sukces finansowy aparatu. Pojawił się on wraz z kolejnymi jego ulepszeniami. Był jednak dość drogi, kosztował $25, co odpowiadało miesięcznemu zarobkowi robotnika wykwalifikowanego. Na wykonanie odbitek trzeba było wydać kolejne $10. Eastman nie zraził się tym. Rok po premierze pstrykacza, jak szybko nazwano ten typ aparatu, Eastman wprowadził ulepszoną wersję Kodak 2. Papier światłoczuły zastąpiono filmem celuloidowym. Rynek fotograficzny zareagował na Kodaka bardzo żywiołowo. Pojawili się szybko naśladowcy, wpłynęło to na wzrost konkurencji oraz obniżenie ceny. Eastman zastosował nowe metody marketingu w popularyzacji swego produktu. You press the button and we do the rest. Naciskasz spust, a my robimy resztę. To hasło odtąd będzie towarzyszyć produktom pomysłowego Amerykanina. Reklamy ukazały się w popularnych czasopismach. Sprzedawcy otrzymali od firmy literaturę fachową i przykładowe zdjęcia wykonane aparatem. Przedsiębiorca i wynalazca zmienił także formy zarządzania. W 1889 roku założył firmę Eastman Kodak Company. Bardzo szybko stworzył cały system obsługi klienta od produkcji filmów, aparatów i ich części, kończąc na otwarciu sieci sklepów i punktów sprzedających aparaty i wywołujących zdjęcia czy robiących kolejne odbitki. W następnych latach otworzył przedstawicielstwa firmy w Europie. W 1898 roku Eastman wprowadził do sprzedaży nowy aparat, aparat składany, pionier nowoczesnych aparatów na film rolkowy.
Format negatywu 6x9 był przez dziesięciolecia uważany za standardowy. W 1902 roku Kodak wprowadził do użytku maszynę do wywoływania zdjęć. Amatorzy fotografii nie musieli już korzystać z własnych ciemni do wywoływania filmów. Firma stale rosła. W 1907 roku Eastman Kodak Company zatrudniało na całym świecie 5000 osób. W 1927 roku było to już 20 tysięcy osób. Pojawienie się aparatów Kodaka zmieniło podejście do fotografii. Stała się ona mniej formalna. Zdjęcia nie były pozowane. Wyrażały często uczucia, radość, smutek i inne. Pojawiły się nowe motywy związane z dniem codziennym czy spędzaniem czasu wolnego na świeżym powietrzu. Swoje produkty Eastman kierował także do kobiet. Fotografia była dotąd domeną mężczyzn. Był zdania, że one częściej robią zdjęcia. W połowie lat 20. XX wieku Kodak skoncentrował się na produkcji filmów i tanich aparatów do robienia zdjęć. Po raz pierwszy nowy aparat zakładów z Wetzlar przedstawiono na targach w Lipsku w dniach od 1 do 11 marca 1925 roku. Były to targi techniczne i budowlane, w ramach których zorganizowano specjalną ekspozycję Messeausstellung Kino, Foto, Optik und Feintechnik. Wystawa targowa kino, zdjęcie, optyka i mechanika precyzyjna. Stoisko Leitza z numerem 194-195 znajdowało się na górnym piętrze hali wystawowej Turnhalle Leipzig. Postanowiono dobrze przygotować się marketingowo. Opracowano różnego rodzaju materiały informacyjne, wydrukowano ulotki, broszury. Do kupienia nowego aparatu zachęcały plakaty reklamowe. Na jednym z nich umieszczono jowialnie wyglądającego starszego jegomościa w białej koszuli i krawacie, który w rękach trzymał aparat. Plakat zatytułowano Kleinfilmkamera Leica. Aparat małobrazkowy Leica. Gości zainteresowanych Leicą witał Karl Koch, doświadczony sprzedawca produktów Leitza. Udało mu się sprzedać kilka egzemplarzy. Jednocześnie duże sklepy fotograficzne w Berlinie, Düsseldorfie, Frankfurcie, Kolonii, Monachium i Norymberdze otrzymały egzemplarze aparatu, wysłano je także do przedstawicielstw zagranicznych Leitza. O nowym aparacie pisano oczywiście także w prasie fotograficznej. Czasopismo Fotofreund w czerwcu 1925 roku tak przedstawiało aparat. Kamera, która to wszystko robi, musi być jak najbardziej precyzyjna, jeśli ma być zadowalająca w dłuższej perspektywie. A Leica to precyzyjna praca. Tak, może nawet to wyrażenie nie jest wystarczająco precyzyjne. Można śmiało powiedzieć, to jest praca jak w zegarku. Jedna rzecz prowadzi do drugiej bardzo dokładnie, bardzo niezawodnie, nieuchronnie i praktycznie. Koniec cytatu. W pierwszym roku sprzedano 857 sztuk aparatu. W następnych latach liczba stale rosła. W 1928 roku sprzedano już 7,5 tysiąca sztuk.
Czy sukces Leiki był oczywisty? Nie jest łatwo odpowiedzieć na to pytanie. Leitz miał do czynienia z dużą konkurencją. W fotografii nadal dominowały duże formaty. Powiększenia zdjęć nie znano, nie posiadano też odpowiednich urządzeń. Natomiast dużym zainteresowaniem cieszyły się projektory, które pozwalały wyświetlać na dużym ekranie pojedyncze klatki. Taśmy filmowe używane w pierwszej połowie lat 20. XX wieku w kinach nie nadawały się zbytnio do fotografii małobrazkowej. Posiadały niską czułość oraz grube ziarno. Do nowego produktu należało przekonać przede wszystkim sprzedawców i użytkowników. Praca z nowym aparatem nie była łatwa. Wymagała cierpliwości i pewnych zdolności manualnych. Film perforowany o długości około 2 metrów, początkowo nawijało się go w ciemni, należało włożyć równomiernie od spodu do aparatu. Ten sposób wkładania filmu będzie cechą charakterystyczną wszystkich aparatów Leica. Wcześniej należało przyciąć go na odpowiednią długość. Potem po zamknięciu dolnej klapy naciągało się film do zdjęcia. Następnie ustawiało się odpowiedni czas, odległość oraz na obiektywie przysłonę. By usprawnić korzystanie, Barnack bardzo szybko zaprojektował kasetę do filmu. Filmy odtąd można było wymieniać przy świetle dziennym w trakcie robienia zdjęć w domu czy terenie. Leikę od innych aparatów różniło wiele cech. To one z biegiem czasu zrewolucjonizują fotografię, a firmy konkurencyjne zmuszą do naśladownictwa lub doskonalenia własnych produktów. Jedna z pierwszych to kompaktowość. Leikę można było wszędzie zabrać. Miała małe rozmiary. 13,3 na 5,5 na 3 cm i ważyła 425 gramów. Z naładowaną kasetą dochodziło dodatkowo 50 gramów. Można ją było w każdej chwili wyciągnąć z kieszeni czy torby, w sposób niemal niezauważony robić zdjęcia. Potwierdzały to pierwsze wprawki. Pokazywały sytuacje przypadkowe, spontaniczne. Aparat świetnie nadawał się do fotoreportażu. Ponadto zdjęcia można było robić na wysokości oczu, co było całkowitym novum. Dawało inny sposób patrzenia. Leica pozwalała robić fotografie szybko, jedno po drugim, aż do 40 zdjęć na kasetę. Inne umożliwiały tylko zrobienie zdjęć do 6, 9 czy 12. W ten sposób można było utrwalić jedną scenę, nie przerywając fotografowania na zmianę filmu czy płyt. Inną ważną cechą było to, że poprzez połączenie transportu filmu z nakładającą się światłoszczelną migawką po raz pierwszy w dziejach techniki fotograficznej usunięto problem niechcianych podwójnych naświetleń albo pustych zdjęć. Sukces Leiki nie był więc natychmiastowy. Jednak zastosowane innowacyjne rozwiązania przekonywały coraz większą liczbę osób i w efekcie zrewolucjonizowały fotografię. Zakłady Wetzlar wykazały się dużą elastycznością na zgłaszane przez użytkowników problemy, starano się je szybko rozwiązywać i stale udoskonalać technikę robienia zdjęć Leiką i ich wywoływania. Do już znanego sloganu Kleine Negative, große Bilder, małe negatywy, wielkie zdjęcia, szybko doszedł nowy. Leica, das kleine Fotowunder. Leica, mały cud fotograficzny.
W tym miejscu stawiam kropkę. To nie koniec, a zaproszenie do dyskusji i następnego odcinka. Komentarze można zamieścić na blogu lub pod każdym nagraniem. Na pytania postaram się szybko zareagować.